Witam, witam. Czas na wymianę pięciogwiazdkowego bohatera. E, przy okazji zrobię od razu alka odłamki z tego względu, że muszę wiedzieć, czy jak najszybciej trafię teleskop lub tabard. E, no dobra, pięć procent szans na rzadkiego plus ewentualnie pięć procent na kostium. Zobaczmy, co w tym tygodniu. A, obstawiam. Nie wiem, co obstawiam, bo nie wiem, co wsadziłem. Elkanen. <laughs> Byłem blisko. Zielony chwast. <laughs> Dobra, Horgal, wracaj do lasu. Tam, gdzie twoje miejsce. Nie chcemy cię tu. E, dobra, jeżeli takie szczęście będzie na alka odłamkach, <laughs> to chyba nie będę miał tego teleskopu albo tabartu. Okej, tu tarcza. No i tu teleskop albo tabard. Dzięki. Dobra, nie jest źle. A, tylko dwa łączenia w tym tygodniu, ale zobaczmy. Może akurat teleskop. Nie. Nawet nie było blisko teleskopu. E, dobra, ciebie. I jeszcze jedno, uwaga, uwaga, uwaga. Poprosimy symbole do czarodzieja. Dzięki. Będzie na Mackobrodego. Dobra, także tyle jeśli chodzi o wymiankę i alka odłamki w tym tygodniu. Fajnie, że jest tabard. Następne zadanko to będzie Morlowia, więc da mi szósty tabard dla e, Mackobrodego, więc to będzie cieszyć. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Nie ten guzik.